Jednym z zabiegów wykonywanych w SwissMed są biopsje mikrochirurgiczne jąder. Zabiegi te wykonywane są u mężczyzn z azoospermią, czyli brakiem plemników w nasieniu. Zabieg polega na pobraniu plemników z jądra z użyciem mikroskopu, a następnie wykorzystaniu ich w przyszłości w zapłodnieniu pozaustrojowym in vitro. Zabiegi te cechują się bardzo wysoką skutecznością w porównaniu do innych biopsji jąder oraz niskim ryzykiem powikłań. Zabieg wykonywany jest na bloku operacyjnym w znieczuleniu ogólnym bądź też podpajęczynówkowym. Polega na nacięciu jądra, wyeksponowaniu tkanki jądra, a następnie z użyciem mikroskopu pod dużym powiększeniem pobierane są kanaliki, w których istnieje duże prawdopodobieństwo stwierdzenia plemników. Materiał przekazywany jest w trakcie zabiegu do embriologów, którzy po odpowiednim przygotowaniu poszukują plemników pod własnymi mikroskopami pod większym powiększeniem. Jeśli zostaną stwierdzone plemniki, po odpowiednim przygotowaniu materiał zostaje zdeponowany, zamrożony w ciekłym azocie w słomkach i zostanie w przyszłości wykorzystany do zapłodnienia in vitro.